Teatrzyk, prawda? Tutaj zarzuty, to, śmo, a to nie o to chodzi. To jest tylko, żeby przyćmić, jaka naprawdę jest gra.
Szanowni Państwo, witamy na Wity w odcinku specjalnym tutaj z naszego pomieszczenia biurowego tym razem. Jestem z Wojciechem Dobrzyńskim
A ja jestem z Mateuszem Jarosiewiczem. Witamy Państwa.
i będę Wojtka prosił o takie politologiczne ujęcie tego teatrzyku, który mamy teraz na pierwszych stronach gazet, który dotyczy żelaznego, czy to Mariana Banasia, obecnego prezesa NIK-u, który, jak mówią niektóre nagłówki gazet, wbił sztylet w plecy Kaczyńskiego. Wojciechu, co o tym sądzisz? Bo wiem, że masz ciekawą opinię.
No właśnie, chciałem to zrobić z punktu widzenia politologicznego, ponieważ z wykształcenia jestem politologiem, dlatego pozwolę sobie się mądrzyć trochę na ten temat i pokazać Państwu, o co tu tak naprawdę chodzi, a jaki zresztą to dobrze żeś ujął, że nazwałeś to teatrzykiem, bo tutaj jest odgrywany pewien teatrzyk, który ma przykryć to, co jest naprawdę istotą rzeczy. A chodzi o kwestie związane właśnie z panem Marianem Banasiem. Jak Państwo wiecie, to w pewnym sensie jest postać, która miała dostęp do niesłychanie istotnych informacji związanych z jego funkcjami. Jak pamiętacie Państwo, był szefem służby celnej między 2005 a 2008 rokiem, sekretarzem stanu w Ministerstwie Finansów, szefem Krajowej Administracji Skarbowej. Tam jest mnóstwo, że tak powiem, nici, które prowadzą do bardzo istotnych informacji gospodarczych o poszczególnych podmiotach i poszczególnych ludziach, którzy tymi podmiotami kierują. Wreszcie był ministrem finansów, a obecnie jest prezesem NIK-u. I teraz by trzeba się zastanowić, czy to jest, jego działania są samodzielne, czy też stoi za nim jakaś grupa. Ja tu stawiam tezę, że Marian Banaś jest słupem dla pewnego szerszego zaplecza. Ja nawet stawiałbym taką tezę, że tutaj mamy do czynienia z walką buldogów, gdzie jednym ze słupów jednego z tych buldogów jest właśnie Marcin Banaś. Bo on miał dostęp do informacji, ale tą informację dla kogoś zbierał. Dlaczego taką tezę stawiam? No po pierwsze, ty powiedziałeś, że Banaś wbił nóż Jarosławowi Kaczyńskiemu. Nie, on zrobił coś dużo więcej. On, krótko mówiąc, na żądanie Jarosława Kaczyńskiego i władz PiS-u, żeby Banaś podał się do dymisji z prezesa NIK-u, krótko mówiąc, pokazał gest Kozakiewicza.
To znaczy, że za nim stoi jakiś bardzo poważny układ, który pozwala mu na takie zachowanie. Ja zresztą uważam, że Jarosław Kaczyński jest jakby po pewnej drugiej stronie, ponieważ za Jarosławem Kaczyńskim też stoi pewien silny układ i też Jarosław Kaczyński jest swego rodzaju słupem. To było zresztą dla mnie największym rozczarowaniem, kiedy się zorientowałem, że Jarosław Kaczyński stracił samodzielność podejmowania decyzji i uzależnił się od dużych korporacji finansowych, które tak naprawdę tutaj w Polsce sprawują władzę. Ja odchodząc od polityki, ponieważ ja się w przeciwieństwie do Mateusza nie nazywam politykiem, bo ja z obecną klasą politykierską nie chcę mieć nic wspólnego. Kiedy odchodziłem z polityki, powiedziałem, że ja nie chcę być w polityce, w której rządzą służby. Kiedy się zorientowałem, że tak naprawdę trójpodział władzy, ten monteskiuszowski, nie istnieje, że tak naprawdę rządzą korporacje finansowe,
To jesteś takim renegatem teraz trochę.
teraz tak. Ja chcę być, że tak powiem, oceniać to, ale z tą polityką i z tym układem, który tam jest, od lewa do prawa, bo to jest wszystko jedna i ta sama banda, nie chcę mieć nic wspólnego.
Tak, ad vocem to wspomnę, że polityka może też być czymś szlachetnym i wcale nie trzeba być w układzie, żeby odgrywać istotną rolę w kraju w krajowej polityce.
Ale poczekaj. Absolutnie się z Tobą zgadzam. Jestem zwolennikiem tej arystotelesowskiej koncepcji polityki, która jest po to, jest służbą dla dobra wspólnego, a nie tej Maxa Webera, która jest dążeniem do przejęcia i utrzymania władzy. To są...
W tym kontekście wolałbym być <laughs> postrzegany raczej.
No więc, tak jak mówię, wrócę do tego, dlaczego odszedłem, bo pokazanie, jak jest teraz, kto rządzi i jak ten podział wygląda, jest kluczowe dla tego, o czym będę mówił dalej. Mianowicie rządzą korporacje finansowe, korporacje prawnicze, korporacje medialne i służby. Ja właśnie wtedy, kiedy odchodziłem, powiedziałem, że ja nie chcę uczestniczyć w czymś takim, gdzie taki podział właśnie obecnie funkcjonuje. I teraz tak, Banaś, który miał dostęp, jak na samym początku powiedziałem, do kluczowych informacji gospodarczych i o osobach, które prowadzą, bo mamy w Polsce do czynienia z czymś takim, co ja nazywam totalitaryzmem fiskalnym. I w związku z tym zebrał bardzo precyzyjnie dane, bo nie służył tak, jak powinien normalny polityk czy urzędnik służyć obywatelom i informacje, które zbiera, miałyby służyć polepszeniu bytu obywateli, tylko po prostu zbierał haki na poszczególnych działaczy gospodarczych i powiązanych z nim polityków.
Bardzo ciekawe pojęcie użyłeś tego totalitaryzmu fiskalnego, prawda?
Totalitaryzm fiskalny. Tak, bo my to w Instytucie w ogóle żeśmy tak sformułowali, że mamy do czynienia obecnie właśnie z takim zjawiskiem.
Którym...
Przedsiębiorcy to najlepiej odczuwają w tej chwili.
Tak, no bo chodzi o to, żeby nad każdym mieć kontrolę. Nikt w Polsce, nie ma człowieka w Polsce, który nie złamał prawa. Dlatego, że szczególnie fiskalnego, dlatego, że te przepisy są tak ze sobą sprzeczne, że nie jesteśmy w stanie wypełnić poprawnie PIT-u. Zawsze on będzie z błędem, ponieważ te przepisy są ze sobą sprzeczne, więc w związku z tym na każdego obywatela jest hak. I my to chcemy absolutnie zmienić, ale daj mi zrobić wywód do końca.
Jedyne innowacje, dobrze?
I teraz Banaś, który zbierał te informacje, nie w tym, tak jak ty jako rozsądny człowiek myślisz, powinien działać, tylko właśnie zbierał haki, nazbierał haki również na tych, którzy są w tak zwanej tej koalicji, jak ona się nazywa, Zjednoczonej Prawicy właśnie.
Zjednoczonej Prawicy.
I teraz tak, okazało się, że najwięcej, szczególnie, że ta akurat formacja, jakby to powiedzieć, jest bardzo aktywna w życiu gospodarczym, tak delikatnie to ujmę, a mianowicie chodzi o porozumienie Jarosława Gowina. I w momencie, kiedy on pokazał, że ma takie, że tak powiem, informacje, które mogą być szkodliwe dla osób właśnie z tej formacji, za nim według mnie stoi ten układ, który chce teraz zdemolować scenę polityczną, czyli ją jakby zrewitalizować. Czyli, że PiS już się wyprzykał, już zaufanie do PiSu jest tak naprawdę niewielkie, bo PiS de facto nie zrealizował żadnych poważnych obietnic wyborczych, które mówił. Czy to Frankowiczów, czy nie rozliczył właśnie afer ubeków i tak dalej, i tak dalej.
A sam się skompromitował.
Tak, a sam się jeszcze dodatkowo skompromitował, więc ich czas mija i teraz trzeba zrobić drugi układ i ten układ trzeba rozwalić w jakiś sposób. I Banaś jest tutaj świetnym narzędziem, ale tylko słupem, nie rozgrywającym, to nie on rozgrywa, po to, żeby właśnie rozwalić tą koalicję. Trzeba pamiętać, że parę dni temu Jarosław Kaczyński podpisał umowę koalicyjną właśnie z tymi dwoma podmiotami, czyli porozumieniem Gowina i Solidarną Polską. I zwróćcie Państwo uwagę, że zaraz jak wybuchła afera z panem Banasiem, kiedy on odmówił podania się do dymisji, Jarosław Kaczyński poszedł do szpitala. Ja bym to nazwał, podobno kolano ma mieć operowane. Ja uznaję to za tak zwaną chorobę dyplomatyczną, bo ma niesłychanie trudną sytuację, bo nagle się zorientował, że Banaś to nie jest singiel, tylko że za nim stoi pewien bardzo poważny układ, bo jak mu pokazał ten gest Kozakiewicza, to on już wiedział, że sytuacja jest bardzo groźna.
W umowie koalicyjnej jestem przekonany, ponieważ niestety ona jest niejawna, bo u nas tak życie polityczne wygląda, że tego typu umowy koalicyjne niestety nie są jawne. Ale jestem przekonany, że w tej umowie koalicyjnej główne zapisy dotyczą podziału fruktów. Czyli kto w jakim ministerstwie, kto gdzie będzie zasiadał, kto gdzie w jakiej spółce Skarbu Państwa. I również być może porozumienie dotyczyło NIK-u, kiedy ludzie od Gowina zorientowali się, że Banaś ma na nich papiery, w związku z tym zaczęła się, że tak powiem, kruszyć ta koalicja, no bo oni oczywiście zaczęli aplikować do Kaczyńskiego, wywal tego człowieka z NIK-u, bo ten NIK musimy my mieć, żeby nam się nikt nie dobrał do naszych ludzi. I zaczyna trzeszczeć ta koalicja. Co to znaczy? Jeżeli odejdą ludzie Gowina, a to nie jest tylko 18 osób, bo na przykład twój minister, którego bardzo lubisz, nie, pan minister, mówię o Zagórskim.
Pani minister. Aha.
Zagórski oficjalnie jest w PiSie, ale to jest absolutnie człowiek związany z Gowinem i z Banasiem, więc
Mhm. On ponoć tak tam przeszedł bardziej do PiS-u, to były pewne problemy, ale okej.
na pewno jeszcze jest gorzej, dlatego że część posłów PiSu mają swoje korzenie w PO, więc oni sobie za chwilę, jak się zacznie to mieszać, to sobie przypomną o swoim backgroundzie, skąd przeszli i Jarosławowi Kaczyńskiemu wymyka się ta większość rządowa.
Mhm. Aha. Scena.
No bo odejście tych 18 posłów plus jeszcze tych kilku, którzy są w tym, oczywiście otwiera drzwi do właśnie innych koalicji.
To otwiera drzwi do innych koalicji zupełnie.
I tu się zaczyna właśnie ta gra, którą Banaś zainicjuje. Jest jeszcze jedna gra, o której mówi w swoim Gadowski, ma taki nagrał filmik, że jeszcze mówi, że jeszcze Sąd Najwyższy może tutaj zamieszać, ale ja chciałbym rozważyć tylko ten wątek, który dotyczy działań konstytucyjnych.
Tak, tak.
Mianowicie wali się ta większość rządowa, w związku z tym zaczyna się gra, montowanie nowej koalicji. Ją zmontować będzie bardzo trudno, dlatego że po drugiej stronie nie mamy SLD, PSL, te różne drobiazgi i tak dalej, i Kukizy i tak dalej.
Kukizy, tak.
Bardzo trudno będzie zebrać taką koalicję. Więc w związku z tym będą te trzy progi, które trzeba pokonać w trybie artykułu 98 punkt 4 Konstytucji, żeby spróbować zmontować koalicję rządową. I tu do gry wchodzi prezydent Duda, który orientuje, bo tylko w tej konstytucji, którą teraz mamy, w przeciwieństwie do tego, co zrobił Wałęsa, który się odwołał do małej konstytucji, tutaj skrócenie kadencji, prerogatywa ma prezydent. Bo jeszcze może być samo rozwiązanie Sejmu, ale to jest mało możliwe.
Mhm.
I do gry wchodzi prezydent, który jest, pamiętajcie Państwo, przed kampanią prezydencką, więc dla niego wejście jako kluczowa osoba w tej rozgrywce może być niesłychanie ważna. I byłby idiotą politycznym, jeżeli by nie skorzystał z tego swojego 5 minut, które mu daje właśnie ta sytuacja. I wtedy może dojść do sytuacji, że właśnie dochodzimy do tego trzeciego etapu, gdzie nie ma wotum zaufania dla rządu, ponieważ nie da się zebrać tej koalicji, rząd mniejszościowy nie przejdzie.
Mhm.
I tutaj Duda może skorzystać właśnie ze swojej prerogatywy i skrócić kadencję wyborczą. Kadencję, przepraszam, Sejmu i rozpisać wybory. Ta gra, po co ja to opowiedziałem? Bo tu zaczyna się gra, której Państwo w ogóle nie widzicie w mediach. Tu jest właśnie, że tutaj jakąś kamienicę wynajął, tutaj jeden na drugiego, że tak powiem, opowiada jakieś historyjki, które mają być teatrzykiem, o którym żeś powiedział na samym początku. Natomiast istota rzeczy, według mnie, jest teraz walka o przejęcie władzy w Polsce. W kontekście właśnie sprowadzenia złota do Polski, kto będzie tym dysponentem, w kontekście tych roszczeń, w kontekście dokładnie kto będzie lepszym <clears throat> najemnikiem dla korporacji, tych, które tutaj wymieniłem, międzynarodowych.
Kto będzie lepiej zalecenia realizował korporacji i służb? Mhm.
Sytuacja jest niezwykle groźna. Ja bym chciał, żebyście Państwo o tym wiedzieli, jaka tu rozgrywka się odbywa, żebyście zrozumieli, że istotą jest kompletna zmiana tego sposobu rządzenia, właśnie z tego politykierstwa zamianę na prawdziwą politykę. Na taką, gdzie właśnie suweren będzie informowany o tym, o najważniejszych rzeczach, które są w państwie, będzie uczestniczył w sprawowaniu władzy, ją kontrolował i tak dalej, i tak dalej. To są te rzeczy, które nie mogą uchodzić naszej uwadze, że to się dzieje coś zawsze ukrywane przez nas, coś zawsze pod dywanem, tylko musimy, cały wysiłek społeczny powinien być skierowany, żeby przywrócić tutaj normalność, bo te zachowania nie są zachowaniami normalnymi. Nie dajcie sobie Państwo mówić, że takie uprawianie politykierstwa jest czymś normalnym, że taki jest świat. Nie, taki świat może jest w jakimś zakresie, ale taki świat trzeba zmieniać. W tym świecie można przyjąć tylko dwie postawy. Albo ten świat próbować zmieniać, albo iść z nim na dno. Ja proponuję, żebyśmy nie szli na dno, tylko próbowali ten świat zmienić.
Tak jak pan Żurek, dyrektor Instytutu Łączności, ostatnio stwierdził po konferencji, że W takich czasach, jak mamy teraz, największym jakby znamionem rewolucji jest mówienie prawdy.
Mówienie prawdy, tak.
I tutaj chciałbym Cię jeszcze spytać, jeśli pozwolisz, tak, mową nienawiści.
To jest mowa nienawiści raczej.
Na komisji sejmowej dotyczącej ochrony dzieci przed cybernniebezpieczeństwami, na której miała miejsce pierwsza dyskusja o podniesieniu norm PEM, pojawił się pan Grzegorz Braun z Konfederacji.
Tak, słyszałem.
Jego obecność również była znamienna w CEP Powiśle, gdzie wspólnie z posłem Jarosławem Sachajko i panem Tytko, naszym tutaj bliskim współpracownikiem Nawity, dyskutowali o kwestii złóż. Czy widzisz jakąś szansę w tych niewielkich działaniach Konfederacji, w tych pierwszych, można powiedzieć, podjęciach tematów, o których my mówimy od dawna, czyli złoża 5G? Tutaj mamy pierwszego posła Konfederacji, który w tym kontekście wystąpił. Jak myślisz, jak to interpretować? Czy tutaj można mieć jakąś nadzieję, że te tematy, które są najważniejsze, też zainteresują tą niepozorną, co prawda, ale jednak koalicję tych środowisk narodowych i wolnościowych?
Ja mnie nie dezawował, że on jest niepozorny. Uważam, że tych 11 posłów może naprawdę zrobić wiele. Natomiast ja z dużą uwagą wysłuchałem to, co miał do powiedzenia poseł Braun na tej komisji i nie ukrywam, że z dużym zadowoleniem. Szczególnie, że jakiś czas temu ja z nim rozmawiałem na temat 5G i widziałem, że nie był specjalnym entuzjastą tego przedsięwzięcia. Być może zmienił zdanie i to by było dobre.
Mhm.
Natomiast w tym wystąpieniu on poruszył rzecz niesłychanie istotną. Mianowicie on się odniósł do samego sposobu procedowania i do roli urzędnika, który zresztą skarcił tam, mówiąc, że za nic nie ponosicie odpowiedzialności i to jest wada tego systemu, że to tak funkcjonuje, że nikt nie ponosi odpowiedzialności za konsekwencje, które na przykład mogłyby być w związku z wprowadzeniem tej technologii, na przykład szkodami, które zostałyby społeczeństwu czy poszczególnym obywatelom wyrządzone. Nikt za to nie bierze odpowiedzialności i on na to zwrócił uwagę. To był, bym powiedział, że nawet nie bardziej o 5G, tylko wystąpienie ustrojowe. I tu chapeau bas dla pana posła Brauna, dlatego że to jest naprawdę clue i istota rzeczy. Jeżeli zaczniemy myśleć w takich kategoriach, gdyby tak myślało 460 posłów, to naprawdę bylibyśmy w innym miejscu. On pokazuje, jak powinny wyglądać prawdziwe standardy stanowienia prawa, standardy urzędnicze i standardy w ogóle władzy i rządu.
Stosunki. Tak. Tak, ja myślę, że to bardzo kole w oczy władców tutaj w Polsce, że jedno wystąpienie posła Grzegorza Brauna ma w internecie więcej obejrzeń niż, podejrzewam, całe nakłady wielkie tutaj z Czerskiej, czy właśnie wszystkie inne tytuły lewicowe, tak?
To jest klucz. To jest charakterystyczna rzecz. Ja zresztą się chcę odnieść jakby do naszego też przykładu.
Mhm.
Ja zresztą spodziewam się, ponieważ tam strasznie rośnie oglądalność, ja spodziewam się absolutnie ataku, dlatego że już za wiele mamy oglądalności, żeby to nie było zauważalne.
Tak, dziękujemy.
Ale rozśmieszyła mnie dzisiaj jedna rzecz. Pamiętasz, żeśmy rano rozmawiali, że w tych filmach, które idą, są wiralami i mierzą w liczbę ponad
W setkach tysięcy, tak.
100 tysięcy oglądających. W pewnym momencie zabrano nam monetyzację, czyli zabrano nam reklamy i ograniczono je.
Tak, zaczęło się.
Ale wyobraź sobie, że ograniczono nam, jak wymyśliliśmy tytuł, czyli na pierwszych, że tak powiem, rozpędzie.
Jeszcze przed w ogóle widzę publikacją też <laughs> można.
Tak, przed publikacją już nam zablokowało. W tamtym przypadku też tak było.
To już prawdziwa cenzura prewencyjna.
Tak, ale jak zaczęło to
Mhm.
rosnąć, błyskawicznie i zobaczyli, że to będzie viral, to oportunizm YouTube'a był taki, że oni przywrócili te reklamy, no bo co się u nich liczy? Pieniądz.
Mhm.
Ta ich ideologia, ten oportunizm, że zmieniają poglądy w zależności od tego, czy to im przynosi kasę, to uznali, że na tym filmiku mogą zarobić parę groszy, no bo my z tego dostajemy jakieś, nie wiem, pewnie z 2% tego, co oni naprawdę z tych reklam dostają.
Mhm.
Ale jak zobaczyli, że to jest viral, natychmiast przywrócili tę reklamę. Nagle okazało się, że ta reklama jest dobra dla reklamodawców, no bo oczywiście w uzasadnieniu było, że to są treści nieodpowiednie dla naszych reklamodawców. A jak zaczął być wiralem i zaczął rosnąć w górę, stały się odpowiednie.
Stały się odpowiednie.
Więc widzicie Państwo, tak to nie może funkcjonować. Tutaj nie ma tak, tak, nie, nie, tylko jest właśnie taki oportunizm, relatywizm, który nie możemy tolerować. Nie możemy tolerować, bo jest po prostu szkodliwy dla relacji społecznych, dla naszego państwa, dla naszego narodu, dla relacji społecznych, dla gospodarki, no całego obszaru. Musimy się temu przeciwstawiać.
Dobrze. Myślę, że tutaj można postawić kropkę. Dziękujemy Państwu za oglądanie. Zachęcamy do subskrypcji, wspierania nas na serwisie Patreon, czy też przez PayPala. Jest też podany pod filmikiem numer konta, na który można przekazać datek na działalność statutową Fundacji Narodowych Instytutów Studiów Strategicznych. Jesteście Państwo jedynym źródłem naszego utrzymania i działalności.
która, jak widzicie, przynosi coraz lepsze efekty. Jest już nas prawie 10 tysięcy osób. W związku też z tym będziemy wkrótce ogłaszać aktualizację w rozwoju tego naszego skromnego medium. Dziękujemy bardzo.
No właśnie, jedno tylko jeszcze zdanie chciałbym. My chcemy być zależni od państwa, od właśnie waszego wsparcia, a nie uwieszać się na wsparciu unijnym, państwowym, bo oni będą od nas, tak, czy YouTube'owym, oni będą od nas chcieli jakiejś koncesji, jakiegoś uległości w głoszeniu poglądów, wy nie.
Czy YouTube'owym.
Wy nie. Dlatego my nie braliśmy, nie będziemy brali żadnych dotacji z jakiejś fundacji, nie wiem, Solosza, Batorego i tak dalej, i tak dalej.
Batorego, tak. Wolimy skromnie sobie rosnąć w swoim tempie z państwem, tak jak rośnie nasza świadomość.
To wy jesteście naszą władzą, to wy jesteście suwerenem dla nas. I to wy decydujecie, wpłacając, czy wam się podoba to, co mówimy, czy to, co robimy, akceptujecie, to jest dla nas wyznacznik.
Tak, chcę też bardziej się otworzyć na Wasze pytania, na Wasze opinie. Już powoli robimy taki przegląd, bo chcemy też zbiorczo w jednym odcinku odpowiedzieć na to, o co nas pytacie. Też różne kwestie polityczne czy finansowe, które Was interesują. Też prosimy o sugerowanie nam kolejnych tematów, które fajnie byłoby, jakbyśmy podjęli na kanale Nabity.
Miłego dnia Państwu życzymy.
Miłego dnia. Do zobaczenia.